Cześć, z tej strony Mikołaj Łagowski z Leason Wygodny Leasing. W dzisiejszym odcinku chciałem opowiedzieć o tym, jaki wybrać leasing, kiedy kupujesz samochód na podstawie faktury VAT marża. Zacznijmy od tego, czym jest ta faktura VAT marża. Otóż jest to taka faktura, którą wystawia zazwyczaj komis, kiedy sprzedaje samochód na przykład sprowadzony z zagranicy. Kupił ten samochód bez VAT-u, sprzedaje go również bez VAT-u, a VAT jest doliczany wyłącznie do marży komisu. Czyli de facto jest to tak, jakbyś kupował samochód bez VAT-u. No i teraz jaki leasing wybrać? Operacyjny czy finansowy? I to pytanie bardzo często zadają polscy przedsiębiorcy, kupując używany samochód. I jest to pytanie dość zasadne. Jeżeli wybierzemy leasing operacyjny, to musimy się liczyć z konsekwencją tego, że zostanie nam doliczony podatek VAT w wysokości 23% i będzie on doliczony do każdej opłaty leasingowej. Co to daje? To w efekcie podraża wartość zakupu samochodu o VAT, bo jest on nagle doliczony do samochodu. Tymczasem, jeśli to jest samochód osobowy, tego VAT-u możemy odliczyć najczęściej 50%. Czyli dolicza się nam cały VAT, ale możemy odliczyć tylko połowę. W efekcie samochód drożeje nam o połowę VAT-u. No, średni interes, bym powiedział. Dlatego mając fakturę VAT marża, zazwyczaj leasingobiorca wybiera leasing finansowy. Dlaczego? Ponieważ tutaj stawka VAT jest taka jak na przedmiocie leasingu. Jeśli nie ma tego VAT-u, no to nie będzie go również w leasingu, zostanie doliczony wyłącznie do odsetek, czyli tego VAT-u zapłacimy troszeczkę doliczonego do części odsetkowej. W leasingu finansowym nie będziesz miał stałego miesięcznego kosztu, tak jak w leasingu operacyjnym. Tutaj kosztem są tylko i wyłącznie odsetki w racie. Kapitał natomiast będziesz amortyzował, bo w leasingu finansowym to Ty dokonujesz odpisów amortyzacyjnych. No i wraz z zapłatą ostatniej raty prawo własności zostaje przeniesione na Ciebie. W leasingu finansowym po prostu nie mamy wykupu. Zatem, jeśli kupujesz samochód na podstawie faktury VAT marża i myślisz o leasingu, wybierz leasing finansowy. Jeśli te informacje były dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj nasz kanał, a aby dowiedzieć się więcej, wejdź na stronę leason.pl. Cześć!